Hejka, witam was w dwunastym dniu otwierania kalendarzy. Kiedy to zleciało, za dwanaście dni są święta. E, więc ja nie wiem, w ogóle nie mogę się doczekać, co będzie w każdym e, okienku. E, co, lecimy po kolei. Dzisiaj mamy dwunastka. Mamy dzisiaj dwunasty e, dzień otwierania kalendarzy. Także dzisiaj otwieramy trzy. Tam otwieramy ósemkę, e, więc co? Nie wiem, który pierwszy otworzymy, ale może polecimy od Camelot, potem ten i potem na końcu ten. Zobaczymy, co w tym będzie. A więc y, tutaj wyciągamy sobie y, dwunastkę. Dwunastka jest tutaj. I się tutaj już coś przykleiło. Jakieś inne okienko. I zobaczymy, co tutaj będzie. E, także sprawdzamy. Dobra. E, zobaczymy, co tu będzie, bo szczerze nie mam e, zielonego pojęcia. <laughs> Właśnie tak jak jest e, opakowanie, to nie wiem. Ale będzie tu zdjęcie, więc zobaczymy, jakie zdjęcie tu będzie. Bo to mnie też ciekawi bardzo, jakie tu zdjęcie. Tu chyba nie ma nic. Chyba. Ale jak będzie, to trudno. Okej. <gasps> Patrzcie, mamy tutaj trzanki. A drugie gdzie? Drugiego nie ma. Okej, tu jest drugi. Patrzcie, mamy tutaj czanki takie. O Jezu, w ogóle... Co jak co, ale nawet nie widziałam takich czanków u nikogo. E, nie wiem, ale bardzo w ogóle ładne. Takie koniki morskie. Tylko jak to, jak to, to używać? To jest w ogóle takie małe, że ja nie wiem, czy to będę używała. Bo będę się bała e, to, że to się połamie, bo to jest dosłownie pycie. To jest takie malusie. E, to jest mniejsze niż moje hakamore, które mam. E, chudsze, chodzi mi tutaj. Więc no nie wiem, no będę bała się tego w ogóle używać. I czy, czy do czegoś tu, czy chyba, że to jest jakaś zawieszka czy coś, ale no nie wiem, no bo to jest takie kółeczko. E, no ale dobra, patrzymy teraz, jakie jest e, zdjęcie. Albo raczej ja najpierw zobaczę. Okej. Dobra, mamy tutaj zdjęcie, trochę się pogniotło, ale jest tu praleczka. Jest tu praleczka, trochę w ogóle zdjęcie ucięło i czemu nie mam pojęcia. Szkoda, bo to zdjęcie jest po prostu prześliczne.
To zdjęcie jest moim jednym z najlepszych zdjęć, które zrobiłam. Więc fajnie, tylko trochę niefajnie, że no, że ten, że nie widać na dole, no, całego konia. Ale w ogóle nie wiem, czy ty, wy to widzicie, czy nie, ale tu jest e, Carmelos. Dobra, i to są rzeczy od e, Camelot. Teraz otwieramy ten kalendarz z koralikami. Jego ogólnie otwieramy co trzy dni, także no. E, ósemeczka jest niebieska. Od razu sobie tutaj zamkniemy. O. Tutaj sobie przetniemy. Nie wiem, co tam jest. Oprócz koralików. <laughs> Nie wiem, jakie rzeczy z tych koralików będą. Dlatego. Okej, mamy tutaj bransoletkę taką. Star. Syty. Gwiazdka ry. No, nawet okej. Ładna. Ale powiem, że tamte były ładniejsze, serio. No, ale ona jest właśnie na żyłce zrobiona. Co się dzieje z tą ostrością? Ona jest zrobiona właśnie na żyłce. Jest niebiesko-biała i tutaj jakieś ciemne y, kuleczki, koraliki. E, także mamy tutaj gwiazdki. Ale dobra, no na razie to jest naj, naj, najgorsza rzecz w kalendarzu, bo serio ten kalendarz jest bardzo, ale to bardzo, bardzo dobry, jeśli chodzi o takie rzeczy, ale no to, to, to ta bransoletka taka w sumie średnia w porównaniu do innych. I teraz tutaj szukamy dwadzieścia, dwunastki. Dwunastka jest tutaj, tak jak wczoraj mówiłam. To patrzymy, co tu jest. Aha, już mi się całe okienko rozwaliło. Dobra, też tak może być. Halo! Nie no, nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Dobra, otwieramy tak, bo nie, mo- nie mogłam otworzyć. No jak tu znowu będzie to samo, to ja nie wiem. Jest! W końcu mamy coś innego. Brawo, kalendarz! Super! W końcu mamy coś innego. Mamy gwiazdki, które już mieliśmy. Ale w końcu jest coś innego, bo cały czas były te kółeczka. Więc yy, fajnie, fajnie. O, fajnie bardzo. Chcesz, będziesz jadła później. Później zjesz. Ej, zawsze w ogóle daję smaczki, jak wrócę ze szkoły. Yy, z te, z kalendarza.
Dobra, i tak się prezentuje, e, prezentują dzisiejsze rzeczy w kalendarzu adwentowym. No nie wiem, nie za bardzo widać tego e, karmela, ale no może coś tam widać. Takie po prostu ciemne zdjęcie. Mamy dzisiaj czanki, bransoletkę taką średnią, w sumie najgorszą z kalendarza do tej pory. E, I tutaj mamy no e, gwiazdki, więc nie mamy kółeczek. Się mega cieszę, no bo nie mamy kółeczek, mamy coś innego, wiadomo, to też było, ale bardzo dawno. E, było, bo albo było w piątce, albo było w szóstce. E, także to by było na tyle z otwierania kalendarzy, a dzisiaj coś później wymyślę. Tutaj nagrałam, jak moja mama daje dali smaczki z okienka trzeciego i były tamte prostokąty. Witam później, dzisiaj pokazuję y, moje wszystkie wodze. I to będzie dość krótkie, bo mam dosłownie kilka wodzy. Pierwsze wodze takie y, z takimi karabinczykami, o, z takimi zwykłymi karabinczykami i one są po prostu tutaj zawiązane, fioletowe, sznurkowe i one są <clears throat> do kompletu z takim jednym halterem. Dalej mamy takie malutkie wodze zrobione w sumie z łańcuszka. Ym, o, i to są wodze do małych koników. Mamy moje najnowsze wodze i to są te białe, takie z kalendarza. Ym, no i one są takie o, z takimi karabinczykami. W sumie wszystkie tutaj mam takie karabinczyki, oprócz właśnie tych, ale dobra. Tutaj mamy też takie karabinczyki i są to e, wodze, które ja robiłam. W sumie tylko te i te nie są przeze mnie zrobione. Ze skóry szyte na maszynie, o, szyte na maszynie takiej, tak, z takiej skóry. One są bardzo takie, no takie, no. I tutaj przedostatnie moje wodze to są e, wodze, które dostałam razem z ogłowiem, z, e, jak robiliśmy wymiankę z Camelot. Tutaj, no one jest, no nie wiem jak ja mam je tak naprawdę opisać, ponieważ one są ogólnie z takiej zarąbistej, fajnej skórki. E, są bardzo cieniusie. Nie za długie, ale też nie za krótkie, w sumie w sam raz. I teraz w sumie pokażę Wam moje ostatnie wodze. To tutaj ma e, kant na sobie z takim karabinczykiem. E, tutaj ma taśmę, par, e, taśmę izolacyjną i są one zrobione e, ze sznureczka i są bardzo, bardzo wygodne. To są jedne z naj, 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 najlepszych e, moich wodzy, które mam. Także, także no.
Tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym filmem. No i jutro się widzimy na otwieraniu trzynastego okienka. Także bajo!